Jeżeli masz jakiekolwiek problemy z natury lęku, ataków paniki, e, wszelkich rodzajów zaburzeń emocjonalno-myślowych, a to się wiąże z wszelakim napięciem, z, ze stresem, z sytuacjami stresogennymi, które dają strzał, pobudzenie, choćby wyrzut kortyzolu i przez to pojawiają się tak silne reakcje umysłu i ciała, powinieneś nauczyć się prawidłowo i dobrze oddychać. Dajmy na to, reakcja lękowa wywołuje określone odczucia w ciele. Są to zawsze odbierane uczucia jako jakieś zagrażające, jednak one nie są niebezpieczne, typu ściskanie w, klat-, w, w, w szyi, w, w głowie, w klatce piersiowej. I te właśnie ściskanie w klatce piersiowej powoduje to, że pojawia się więcej stresu i napędzającego się lęku, że ty, kiedy masz to, to się udusisz. Wtedy spłyca się oddech do poziomu minimalnego, w którym te reakcje jeszcze bardziej się napędzają, dlatego że dochodzi do e, nie natlenienia, ale odcięcia właśnie tego tlenu, głębokich, głębokich wdechów, rozluźnienia, uspokojenia. E, dochodzi do napędzenia tych właśnie reakcji, które są w ciele. I to właśnie te właściwe oddychanie, głębokie, zaczynając od przepony, idąc do klatki piersiowej i do góry ciała, oddychanie, nawet szybkie oddychanie, ale głębokie oddychanie, pozwoli ci powolutku zmniejszać poziom takich na przykład hormonów jak kortyzol, który uwalnia się w trakcie tych reakcji, e, reakcji na, na myśli, na myśli lękowe, e, bo myśli lękowe powodują napad paniki. Myśli lękowe to są myśli, które mówią, coś mi się stanie, uduszę się, zemdleję, zginę, umrę, e, nie wiem, e, pożygam się, posikam się, cokolwiek wśród ludzi. E, to napędza tą całą panikę. I mało tego, połączenie głębokiego oddechu z szybkim wydechem, powtórzenie, wydech, powtórzenie, wydech, powtórzenie, wydech może spowodować, że coś zacznie się dziać w twojej głowie, jakieś mrowienie, jakiś zawrót głowy. E, dlatego robi się to w miejscu statycznym, gdzie nie jedziesz, niczego nie prowadzisz, nie biegasz, nie masz żadnej aktywności w trakcie. Ale to jest właśnie reakcja na e, głębokie natlenienie, dotlenienie twojego mózgu, twojego organizmu, twoich mięśni, twoich tkanek, twoich wszystkich organów wewnętrznych i przez to poziom stresu, poziom kortyzolu się zmniejsza, a jak się zmniejsza, Tętno się uspokaja, a jak się tętno uspokaja, cały organizm zaczyna powoli się wyciszać. Ma to sens.